Wielkie zmiany nadchodzą dla emerytów od 1 lutego 2025 roku i kluczowe jest zrozumienie, jak te zmiany wpłyną na bezpieczeństwo finansowe, świadczenia oraz codzienne życie. Rząd polski wprowadza nowe zasady, które będą miały wpływ na emerytów, oferując ulgę, wyzwania oraz ważne decyzje. Jeśli jesteś emerytem lub masz bliskich, którzy nimi są, śledzenie tych modyfikacji jest niezbędne, by móc odpowiednio zaplanować przyszłość i maksymalnie wykorzystać dostępne wsparcie. Rząd ogłosił kilka kluczowych zmian, które zmienią krajobraz dla emerytów, w tym dostosowanie wysokości emerytur, wprowadzenie nowych dodatków finansowych oraz rozszerzenie dostępu do niektórych świadczeń. Zrozumienie tych zmian teraz pomoże uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości i zapewni płynne przejście do nowych zasad. Jedną z najbardziej oczekiwanych zmian jest wzrost wysokości emerytur w wyniku corocznej waloryzacji. To oznacza, że emeryci zauważą wyraźny wzrost swoich miesięcznych dochodów. Rząd ogłosił, że emerytury wzrosną o określony procent, który będzie odzwierciedlał inflację oraz rosnące koszty życia. Zwiększenie emerytur ma na celu pomoc emerytom w utrzymaniu ich siły nabywczej w czasach, gdy wydatki stale rosną. Dla osób polegających wyłącznie na emeryturze, ta zmiana przynosi potrzebną ulgę finansową. Choć dokładny procent wzrostu będzie zależny od różnych grup emerytalnych, większość emerytów może spodziewać się poprawy swoich miesięcznych dochodów, co zapewni im trochę przestrzeni finansowej na codzienne wydatki, koszty leczenia, a nawet aktywności rekreacyjne. Niemniej jednak, jak zawsze, wzrost dochodów wiąże się z koniecznością zachowania ostrożności, aby zrozumieć, jak wpłynie to na podatki, uprawnienia do dodatkowych świadczeń oraz ogólne planowanie finansowe. Oprócz standardowego wzrostu emerytur, emeryci otrzymają także dodatkowe świadczenia finansowe w postaci dodatkowych rocznych wypłat. Należą do nich omawiane już 13. i 14. emerytura. 13. emerytura, czyli dodatkowa wypłata miesięczna, zostanie utrzymana, a w 2025 roku będzie równa nowo dostosowanej kwocie minimalnej emerytury. Dla wielu emerytów ta wypłata stanowi kluczowe wsparcie finansowe, szczególnie dla tych, którzy muszą zmagać się z rosnącymi kosztami opieki zdrowotnej, leków i podstawowych wydatków domowych. Czwórka emerytura, będąca bardziej dyskutowanym tematem, również będzie wypłacana w 2025 roku. Będą jednak obowiązywały określone wymagania dotyczące dochodów. Emeryci z niższymi emeryturami otrzymają pełną 14. emeryturę, podczas gdy osoby z wyższymi miesięcznymi dochodami mogą otrzymać kwotę zmniejszoną, w zależności od skali dochodów. Celem tej zmiany jest zapewnienie dodatkowego wsparcia tym, którzy najbardziej tego potrzebują, zmniejszając obciążenia finansowe emerytów o niższych dochodach, przy jednoczesnym zachowaniu sprawiedliwości w systemie emerytalnym. Znaczącą zmianą, która dotknie wielu emerytów, jest reforma emerytury wdowiej. Od 2025 roku wdowy i wdowcy będą mieli możliwość otrzymania części emerytury zmarłego małżonka, zachowując jednocześnie swoją własną emeryturę. Wcześniej wiele osób pozostających po stracie współmałżonka było zmuszonych do wyboru, często musieli zrezygnować ze swojej emerytury, aby otrzymać wyższe świadczenie po zmarłym partnerze.
Dzięki nowej reformie emeryci będą mogli zachować swoją emeryturę i otrzymać dodatkowy procent emerytury zmarłego małżonka, co zapewni większą stabilność finansową dla tych, którzy stracili bliską osobę. Ta długo oczekiwana zmiana została pozytywnie przyjęta przez organizacje działające na rzecz osób starszych, ponieważ uznaje trudności finansowe, z jakimi borykają się wdowy i wdowcy. Dla niektórych ta reforma może oznaczać różnicę między trudnościami w opłacaniu codziennych rachunków a życiem w większym komforcie i poczuciu bezpieczeństwa. Emeryci, którzy mogą skorzystać z tego świadczenia, powinni być świadomi, jak złożyć odpowiedni wniosek i jak ta zmiana wpływa na ich ogólny plan finansowy. Inną istotną nowinką jest zwiększenie honorowej emerytury dla stulatków. Osoby, które osiągną 100. rok życia, otrzymają znacznie wyższe świadczenie w ramach specjalnej emerytury uznaniowej. W 2025 roku kwota tej emerytury będzie znacznie wyższa niż w poprzednich latach, co ma na celu zarówno uwzględnienie inflacji, jak i chęć lepszego wsparcia najstarszych obywateli Polski. Długowieczność wiąże się z unikalnymi wyzwaniami, takimi jak zwiększone potrzeby medyczne oraz wyższe koszty życia. Działania rządu, które zmierzają do dostosowania tej emerytury, uznają wkład tych osób w społeczeństwo przez wiele lat. Rodziny opiekujące się stulatkami powinny zwrócić uwagę na tę zmianę, ponieważ może ona zapewnić dodatkową pomoc finansową w zakresie opieki zdrowotnej, specjalistycznej opieki domowej oraz poprawy jakości życia ich bliskich. Poza bezpośrednimi świadczeniami finansowymi, wprowadzone zostaną także zmiany w zakresie pomocy społecznej i wsparcia opieki zdrowotnej dla emerytów. Z uwagi na trudności w polskim systemie opieki zdrowotnej, rząd wdraża poprawki mające na celu zwiększenie dostępności usług medycznych dla seniorów. W tym zakresie przewiduje się szybsze terminy wizyt u specjalistów, rozszerzenie refundacji leków oraz większe fundusze przeznaczone na usługi opieki domowej. Wiele osób starszych zmaga się z długim czasem oczekiwania na wizytę u lekarza czy dostęp do niezbędnych leczeń, dlatego te zmiany mają na celu złagodzenie tych trudności. Ponadto zwiększone finansowanie skierowane jest na rehabilitację, ponieważ wsparcie w zakresie mobilności i powrotu do zdrowia jest kluczowe dla zachowania niezależności na starość. Choć te usprawnienia są wciąż w fazie rozwoju, emeryci i ich rodziny powinni śledzić zmiany, by zrozumieć, jak poruszać się po nowym systemie wsparcia medycznego. Jedną z szeroko zakrojonych zmian społecznych, która dotknie także emerytów, jest wprowadzenie nowego dnia wolnego. Choć nie jest to bezpośrednio związane z emeryturami czy sprawami finansowymi, zmiana ta ma wpływ na emerytów, którzy zależą od urzędów państwowych, banków i placówek zdrowotnych. Od lutego 2025 roku Wigilia, 24 grudnia, będzie oficjalnie uznawana za dzień wolny od pracy w Polsce. Oznacza to, że wiele firm, urzędów publicznych i usług będzie zamkniętych lub będzie działać w ograniczonych godzinach. Dla emerytów ważne będzie zaplanowanie działań w związku z tym nowym świętem, zwłaszcza jeśli chodzi o planowanie wypłat emerytur, wizyt lekarskich czy innych istotnych spraw. Choć dodatkowy dzień wolny ma na celu poprawę czasu spędzanego z rodziną i celebrację świąt, warto rozważyć jego logistyczne konsekwencje w kontekście codziennych spraw, na których emeryci polegają.
W związku z tymi nadchodzącymi zmianami, emeryci powinni być aktywni w zarządzaniu swoimi świadczeniami, emeryturami i planami opieki zdrowotnej. Zrozumienie, jak te aktualizacje wpływają na indywidualne okoliczności, pomoże emerytom podejmować świadome decyzje dotyczące ich finansów i dobrostanu. Zawsze warto pozostawać w kontakcie z biurami emerytalnymi, uważnie śledzić komunikaty rządowe i, jeśli to konieczne, skorzystać z porad doradców finansowych lub organizacji zajmujących się świadczeniami seniorów. Wiele instytucji oferuje bezpłatne konsultacje, które pomagają emerytom w poruszaniu się po tych zmianach, zapewniając, że skorzystają oni z wszystkich dostępnych możliwości. Dodatkowo, dostęp online do informacji o emeryturach będzie się rozszerzał, umożliwiając emerytom szybkie sprawdzanie swoich świadczeń, aplikowanie o dodatkowe wsparcie i śledzenie aktualizacji wypłat. W miarę jak te zmiany wchodzą w życie, nadszedł również czas, aby rodziny wspierały swoich starszych bliskich. Pomoc w zrozumieniu nowych zasad dotyczących emerytury wdowiej, zapewnienie, że otrzymają oni dodatkowe świadczenia, czy pomoc w składaniu wniosków online, może znacznie ułatwić cały proces. Wielu emerytów może mieć trudności z nadążeniem za zmianami, dlatego obecność zaufanej osoby, która pomoże w załatwianiu formalności i korzystaniu z portali internetowych, może pomóc zminimalizować stres i zamieszanie. Ponadto, lokalne organizacje senioralne i centra społecznościowe często organizują spotkania informacyjne dotyczące aktualizacji emerytur, co stanowi doskonałą okazję, by emeryci zadali pytania i uzyskali pomoc w sprzyjającej atmosferze. Choć zmiany mogą budzić pewną niepewność, wprowadzone zmiany oferują różnorodne poprawki finansowe i społeczne dla emerytów. Wyższe emerytury, dodatkowe bonusy roczne, reforma emerytury wdowiej, zmiany w honorowych emeryturach, ulepszenia w zakresie opieki zdrowotnej i nowe przepisy dotyczące dni wolnych od pracy tworzą bardziej stabilny i wspierający system dla starzejącego się społeczeństwa Polski. Poprzez śledzenie informacji, odpowiednie planowanie i szukanie wsparcia, emeryci mogą skutecznie poruszać się po tych zmianach z pewnością i poczuciem bezpieczeństwa. Celem tych reform jest zapewnienie emerytom godności, stabilności finansowej i dostępu do zasobów, które zasługują po wielu latach pracy i wkładu w społeczeństwo. W miarę zbliżania się lutego 2025 roku, emeryci powinni przygotować się na te zmiany, aby w pełni skorzystać z nowych zasad, które wejdą w życie.